Siema, siemaneczko widzowie.
Barierki stoją, bo to zbiornik do podziwiania, a nie pływania.
Dzisiaj nagrywam z tych nowych Mackowic na wieloosobowym serwie.
A trafiają się świadkowie ignorujący zakaz kąpieli. Dziewczyny to się topią, tak jak pod fontannami, to jej tutaj też.
Wcześniejszy film wszystko zaleca.
W sadzawce widziano też dorosłych i czworonogi.
Jak, jak, wyś, jak jeszcze go nie oglądaliście, to zapraszam do oglądania.
W zbiorniku jest biologiczny, czyli są rośliny, które jeszcze nie mają swojego wzrostu.
A ja przechodzę do filmu. Najpierw sobie tu muszę zmienić wszystko na survivala.
Tak więc nie możemy pozwolić na to, żeby te rośliny były zadeptywane.
Zbiórki mam założoną.
Nie wiadomo jeszcze, jak długo wieloryb pozostanie w uwięzi.
No dobra. Już mam założoną.
Opuszczony hotel w Krakowie od około ośmiu lat tonie w śmieciach.
I teraz idziemy sobie do tej skrzyni po jedzonko.
Charakteryzują się bardzo dużą toksycznością z racji tego, że zawierają dużo substancji takich chemicznych.
Znaczy jedzonko mam.
Nowy właściciel miał wyznaczone dwa terminy na sprzątnięcie. Ostatni minął z końcem marca.
No.
Wynika z ostatniej kontroli, że te śmieci są usuwane.
I teraz sobie poukładamy elitry.
To dzieje się bardzo powoli, ponieważ to wszystko trzeba segregować.
Totemy damy tu.
Miasto zapowiada kolejne kontrole postępów prac porządkowych. Siedziba dawnego kina Relaks idzie pod młotek. Ogłoszono konkurs na sprzedaż tego historycznego warszawskiego budynku.
Dobra, niech będzie tak.
Obecnie działa w nim scena Relaks, a w repertuarze są spektakle, koncerty i inne widowiska.
Na pewno o wyburzeniu nie ma mowy. Nie wydaje mi się, żeby była możliwa także całkowita zmiana funkcji, bo to by się wiązało z bardzo dużą przebudową, a na to raczej nie wyraziłbym zgody.
To będzie tu. I teraz to.
Obiekt wpisany jest do rejestru zabytków.
Nagrywam teraz z aparatu telefonu, bo wiecie, z
Cena wywoławcza szesnaście i pół miliona złotych.
To teraz kino bez barier.
tego screen reca, czyli z tej aplikacji, co nagrywa cały ekran, no mogę nagrywać tylko pięć minut.
W warszawskim kinie Elektronik trwa drugi przegląd kina zaangażowanego organizowany przez Polski Instytut Sztuki Filmowej. Na ekranie produkcje, których bohaterami są osoby z niepełnosprawnościami, a poza nim dyskusje poświęcone dostępności kin.
Więc się nie opłaca nagrywać z tamtego, bo po prostu będę miał słabe filmy. Więc to sobie
Jest to przegląd poświęcony w całości dostępności, czyli jak kina powinny być dostępne dla ludzi, którzy nie widzą, nie słyszą, mają problemy z chodzeniem, ale też i dla ludzi starszych, którzy mają problemy ze słuchem i też nie zawsze czują się pewnie w kinie.
wszystko zrobimy. Nie kusza. Teraz kusza i to. No i to. Wszystko sobie tu już poukładałem.
I będziemy pokazywać filmy również mówiące o problemie dostępności.
Poukładałem sobie to wszystko już.
Chodzi o to, żeby już na etapie produkcji każdy myślał o tym, że jego film ma być dostępny dla wszystkich, bez wyjątku.
Znaczy nie wszystko. No, teraz już wszystko.
Wszyscy chcemy chodzić do kina i niezależnie od tego, czy widzimy, czy słyszymy, chcemy bawić się polskim kinem, polskim filmem, chcemy korzystać z tej rozrywki, która powinna być dostępna dla wszystkich.
No, git, no. I teraz to. Będziemy się bawić przy naszych chrumkach.
Historie rodzinne, lokalne tradycje, a nawet śląska wersja Romeo i Julii.
Najpierw je nakarmimy.
W Izbicku zmierzyli się starsi i młodsi gawędziarze, dla których śląskie beranie jest dziecinnie proste.
Wy, Alojz, będziecie sajtować kapusta, żeby naciepać do Masełka i solić.
Od przedszkolaków po dorosłych. sto sześćdziesiąt osób zmierzyło się ze śląską gwarą.
Dobra.
Geburtstag to to jest takie coś, że zaprasza się ludzi do swojego domu i tam się świętuje.
Chodźcie tu. Chodźcie wszyscy.
Czyli urodziny.
A, dobra, nie, ja jestem tu zamknięty. Nie?
Był nawet szekspirowski Romeo i Julia po śląsku.
Teraz tej gwary bardzo mało słychać, no a my robimy to po to, żeby po prostu to utrwalić, zachować.
Jest, udało mi się. To jest najnowsze.
Celem konkursu jest kultywowanie i promowanie języka regionu i lokalnych tradycji.
Nie? To chyba najnowiej budowali, tylko nawet nie wiem kto.
A teraz sprawdźmy, co zapisało się na kartach historii dwudziestego czwartego maja. W tysiąc sześćset dziewiątym roku król Zygmunt trzeci Waza wraz z rodziną i dworem opuścili Wawel na stałe, przeprowadzając się do Warszawy.
Ale no, pierwsze budowali to.
Jest nasza kartka? Jest. dwieście trzydzieści pięć lat później Samuel Morse przesłał pierwszą wiadomość telegraficzną na odległość z Waszyngtonu do Baltimore.
Chyba. Pierwsze chyba to budowali w tej nowej wersji. O nie, muszę iść tam odłożyć te marchewki.
W tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku w Nowym Jorku otwarto Most Brukliński, jeden z najsłynniejszych obiektów architektonicznych Wielkiego Jabłka.
Zapomniałam o tym. I teraz lecimy tu.
Sześć lat później na łamach Kuriera Codziennego opublikowano ostatni odcinek powieści Lalka Bolesława Prusa.
Nie.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym roku Brytyjka Amy Johnson jako pierwsza kobieta na świecie ukończyła samotny przelot z Anglii do Australii.
I dzisiaj oczywiście, tak jak zawsze, idę do domu, bo jutro
Każdy z nich ma własną trudną historię, ale pracują nad sobą i robią to śpiewająco.
muszę iść.
Wychowankowie Młodzieżowego Ośrodka Wychowawczego w Bielicach w Kujawsko-Pomorskiem nagrali kolejny już teledysk do własnej piosenki.
Mam wreszcie jutro idę tu do hotelu. Tu.
Przemiana to utwór napisany przez wychowanków ośrodka pod okiem nauczyciela muzyki.
Więc muszę się wyspać.
Śpiewamy tą piosenkę z tego względu, że patrzymy, że wszystko się przemienia, szczególnie w nas, bo widzimy, jacy kiedyś byliśmy, a teraz jacy jesteśmy.
Muszę się wyspać wreszcie.
Jesteśmy w ogóle przemienieni na lepsze.
O, już jest noc.
Chłopaka bez przyszłości, co chce pokazać, jakie zawsze miał wartości.
Mm.
Piosenka jest ucieleśnieniem tytułowej przemiany, która zaszła w trakcie procesu resocjalizacji.
Mm.
Teledysk nagrali poza murami ośrodka. Wkrótce wybrzmi efekt końcowy.
A w Biedrzychowicach na Dolnym Śląsku powstało pierwsze w Polsce branżowe centrum umiejętności w dziedzinie hotelarstwa.
Mm. Muszę iść tam się wyspać, bo jutro idę do hotelu.
Tu teorię wyprzedza praktyka, bo do dyspozycji uczniów są nowoczesne pracownie, hotelowa kuchnia, jadalnia, recepcja i to wszystko w wysokim standardzie.
<clears throat> Idę już do domu. Tak naprawdę to lecę.
Szkoła w standardzie pięciogwiazdkowego hotelu. Taka placówka na pewno przyda się w malowniczych Sudetach Zachodnich.
Branża hotelarsko-gastronomiczna jest niezbędna tutaj na tym terenie i my rzeczywiście robimy wszystko, żeby nasi uczniowie byli wyposażeni w jak najlepsze umiejętności i kompetencje.
I idę spać. Jestem! Kolejny dzień.
We wrześniu przygodę z hotelarstwem rozpocznie tu kilkadziesiąt osób.
Idziemy do mojego hotelu.
Beton, który wiąże wytrzymałość z ekologią.
Tak naprawdę to lecimy.
Taki tworzyli studenci kilku uczelni technicznych na Politechnice Lubelskiej.
Lecimy do mojego hotelu.
Najpierw drużyny mieszały cement, wodę i kruszywo w idealnych proporcjach.
A no tak.
A na końcu zliczano, jaki ślad węglowy pozostawia dana mieszanka.
Najpierw miałem tu wejście. Muszę iść na policję.
Przemysł budowlany stanowi dużą część emisji gazów cieplarnianych.
W Maćkowicach jest takie prawo.
Dlatego też promowanie ekologii w tej gałęzi przemysłu jest przyszłością.
W Maćkowicach jest takie prawo.
Jeśli beton nie popęka, studenci będą pękać z dumy.
Co łączy profesora z S G B W z muzykiem z Lady Pank?
I tu muszę zadzwonić. Tak? Dzień dobry.
Tak enigmatycznie sformułowane pytanie zadaje Michał Niepytalski w cyklu Niepytalski pyta.
Ja chciałbym zadzwonić pod ten numer, bo ja miałem iść pod ulicę...
Odpowiedź na to pytanie kryje się w słowach piosenki.
Ulica. I tam mam wynajęty hotel. Czy mogę tam iść dzisiaj?
Podobnego zdania jest profesor Hazem Kalaji, który zajmuje się fizjologią roślin.
Tak. Jeśli jesteś tam zaproszony, proszę tam iść.
Rośliny są inteligentne, o tym ludzie nie wiedzą.
Oczywiście inteligentne w inny sposób niż my.
Ten, kto cię tam zaprosił, powinien na ciebie czekać.
Roślina nie ma układu nerwowego, nie ma więc, co oczywiste, mózgu, ale też nic wkuwać nie musi.
Dobrze, dziękuję, do widzenia. Do widzenia. Dobra.
Informacje niezbędne do przetrwania ma zakodowane w genach.
I teraz
Łańcuchy D N A roślin są nieporównywalnie dłuższe niż zwierząt.
lecę tu.
Obecność materiału genetycznego w komórkach oznacza, że mm, odpowiadają za jakieś funkcje. To znaczy one mają jakieś funkcje więcej, co my nie posiadamy.
Ło.
Do tej pory jeszcze nie rozszyfrujemy, że nie byliśmy w stanie rozszyfrować te wszystkie funkcje, ale to oznacza, że mają możliwości, prawda, które my nie mamy jeszcze.
Dobra. W tym hotelu mam tutaj wszystko wynajęte. Tutaj mam łóżka.
Jednak zdaniem niektórych naukowców im dłuższe D N A rośliny, tym może ona mieć większe problemy z przystosowaniem się do zmian klimatycznych.
A jak chcę zobaczyć, czy jest dzień, zobaczę do góry. Jakieś słońce tutaj, to znaczy, że jest dzień. A jak nie ma, to znaczy, że jest noc.
I pozostajemy w temacie warunków pogodowych, bo to czas na naszą teleekspresową prognozę oczywiście pogody. Bardy, tam jutro po pogodnym poranku zacznie się chmurzyć i po południu warto mieć w pogotowiu parasolkę. Powieje też mocniej i będzie siedemnaście stopni. W miejscowości Lutol Suchy do dziewiętnastu.
No dobra.
Słońca nie zabraknie, ale tylko do południa. Później więcej zachmurzenia. Pod wieczór słabiutko może popadać.
Teraz
Mocarze, tam będzie sucho i słonecznie, dziewiętnaście stopni.
nie wiem, gdzie idę.
W Paprotni cieplej o stopień, a i słońca też nie zabraknie, tak jak w Czystogarbiach. Tam zapowiada się słoneczna niedziela z szesnastoma stopniami. W Teleexpressie Ekstra czas na zdjęcie dnia, a na nim widziany z ziemi fragment Drogi Mlecznej.
Teraz idę na górę.
Fotografię wykonała Polka Marzena Rogozińska podczas pobytu w obserwatorium na Hawajach. Zanim my doceniliśmy jej pracę, zrobiła to amerykańska agencja kosmiczna, uhonorowując ją tytułem astronomicznego zdjęcia dnia.
No. Sobie idę w dal, bo mam załatwione na godzinę osiemnastą, a jest siedemnasta dwadzieścia dziewięć.
To nie pierwszy taki sukces astrofotografii. Wcześniej NASA doceniła jej zdjęcie przedstawiające ślad meteoru z roju Perseidów, zrobione w Busku Zdroju.
Więc czekam sobie. A na plaży się pobawię.
Te z pozoru błahe i śmieszne pretensje Holendrów zdaniem ekspertów mogą być uzasadnione.
Widzowie,
Kradzież wiatru bowiem to nic innego jak efekt śladu aerodynamicznego w energetyce wiatrowej.
była szesnasta, co nie? I minęła
Powietrze wpadające do pierwszej turbiny traci siłę i prędkość, może powodować turbulencje.
godzina. Minęła godzina.
Negatywnie wpływa zatem na urządzenie stojące za nią.
Dokładnie godzina trzydzieści i mam dwadzieścia minut do wejścia tu, a tu już jest noc.
Belgijskie wiatraki ze względu na swoje rozmieszczenie i bliskość mogą zatem ograniczać wydajność holenderskich.
Ja nie wiem, co tu zrobić teraz.
A sfrustrowani Holendrzy nie mogą nawet oskarżać Belgów o łamanie przepisów, bo takich nie ma.
No dobra.
Choć chyba powinny powstać, by w przyszłości zapobiec prawdziwej wojnie wiatrowej na Morzu Północnym, gdzie powstaje największa na świecie morska strefa wiatrowej.
To jeszcze sobie tu poczekam troszkę. I się pobawię na Maćkowicach.
Swoje wiatraki rozstawiły tam nie tylko kraje Beneluxu, ale także Norwegia, Dania, Wielka Brytania, Irlandia.
Hmm. No, to się pobawię.
Władze z jednej strony się cieszą, z drugiej dostrzegają w tym trendzie zagrożenie.
Minęło już. Bo jak widzicie, tu jest dziewiętnasta zero zero.
Szkocki rząd rozważa nałożenie opłat na statki wycieczkowe lub opodatkowanie turystów.
Więc minęło już dwadzieścia minut. I teraz idę do tego hotelu.
Mieszkańcom te pomysły przypadły do gustu. Dobrze jest widzieć wzrost liczby odwiedzających, ale jednocześnie nie mamy odpowiedniej infrastruktury.
Idę wreszcie do tego hotelu.
Pieniądze by przydały.
Właśnie wybiła dziewiętnasta.
Niektóre statki cumujące w Lerwick przewożą nawet do trzech tysięcy pasażerów, czyli prawie połowę populacji miasta.
Lecę do tego hotelu.
Trwają konsultacje z mieszkańcami w sprawie tego, czy pieniądze zebrane ze statków mają być wydawane na obiekty i usługi wykorzystywane przez turystów.
Już jest noc. A ja w noc, dokładnie to o dziewiętnastej, idę do hotelu.
Papieska premia dla pracowników Watykanu. Leon czternasty przyznał im po pięćset euro z okazji wyboru nowej głowy Kościoła katolickiego.
Dobra, idę się wyspać.
Nagradzanie pracowników Stolicy Apostolskiej, w tym osób świeckich, po konklawe to tradycja.
Idę się teraz już wyspać.
Zrezygnował z niej jednak papież Franciszek. Rano watykańscy pracownicy pierwszy raz uczestniczyli w audiencji u nowego papieża.
Muszę się wyspać, bo jutro rano idzie drugi dzień, a ja mam tu wynajęte na trzy dni.
Witalni seniorzy z Chorwacji. dziewięćdziesięciosiedmioletni Stipe Cvitan jest emerytowanym żeglarzem i wciąż aktywnym poetą.
Więc, o, blo.
Nie tylko pisze, ale też podróżuje i uczestniczy w spotkaniach literackich. Giorgia Vuković ma dwa lata mniej niż jej zdolny rodak i jest legendą miasta Sambor.
Ach, ale mnie uśpiła ta usypianka.
Powodem jest jej imponująca forma. Kobieta prowadzi zajęcia fitness dla innych seniorek.
Tylko fajnie, że ta usypianka jest o Palionie i Wojanie.
Vuković potrafi każdego rozruszać, a nie jednego przy okazji zawstydzić.
Palion i Wojan. Puszczę sobie tu jeszcze muzyczkę.
Jak pies z kotem, czyli w atmosferze miłości.
O tak.
Taka relacja narodziła się w pewnym domu w bułgarskiej Warnie.
Muzyczka.
Żyjąca tam suczka Bella została przybraną mamą porzuconych kociąt, które jej właścicielka znalazła koło posiadłości sąsiada.
To tu dodam basu. Dobra, dodałem wystarczająco basu.
Bella zajęła się znajdami do tego stopnia, że zaczęła karmić je swoim mlekiem.
O tak. Jaka fajna muzyczka teraz jest.
Po pewnym czasie zaopiekowane maluchy znalazły nowe domy.
Jaka fajna muzyczka.
Mówimy o nim królowa sportu, czas na lekkoatletykę.
No. Jedną pieczoną wieprzowinę.
Na Stadionie Śląskim w Chorzowie odbył się siedemdziesiąty pierwszy memoriał Janusza Kusocińskiego.
Ale nie jedna, bo jeszcze mam dwa staki.
Jest to najstarsza tego typu impreza w Polsce.
Tak. Jeszcze mam dwa staki. Tak.
Pogoda nie dopisała, ale naszym reprezentantom mimo zimna udało się podgrzać nieco atmosferę.
I co ja mam tu zrobić? Nie wiem.
W biegu na sto metrów przez płotki triumfowała Pia Skrzyszowska.
O ja.
Specjalizująca się w biegach na osiemset metrów Anna Wielgosz wygrała wyścig na niemal dwukrotnie dłuższym dystansie, tysiąc pięćset metrów.
Jak na razie się pobawię tym szlamem.
Konkurs rzutu oszczepem wygrała Maria Andrejczyk.
Hech. Bawię się czymś tu.
W zmaganiach tyczkarzy najwyższym skokiem popisał się Piotr Lisek.
Jest dużo atrakcji tutaj. I poczekam do dwudziestej.
Polskie siatkarki od zwycięstwa rozpoczęły rywalizację w turnieju towarzyskim o Puchar Prezydenta Koszalina.
Poczekam do dwudziestej.
W swoim pierwszym meczu pokonały Bułgarki trzy do jednego.
Może tak. No.
Zorganizowane w Koszalinie za Szwecją.
O, widzowie, już wybiło właśnie dwudziesta zero
Zakończenie imprezy zmierzą się z Francją.
W hicię dziś duet Anwat, Który grał na wszystkich największych festiwalach muzyki elektronicznej, od Ultrafestiwalu przez Coachellę aż po Tomorrowland.
dwa. Ja, a miałem iść o dwudziestej. Sorry widzowie. Ale teraz jest już dwudziesta druga, więc mogę iść się położyć.
Wkrótce przyjadą na festiwal do Polski i z tej okazji z artystami o ich twórczości rozmawiał Mateusz Jędraś.
Do spania.
So guys, I would consider
Wasza muzyka jest bardzo szeroka, epicka.
Mogę się położyć do spania wreszcie.
Do jakiego gatunku gatunkowego moglibyście stworzyć ścieżkę muzyczną? Would you see your music like as a soundtrack?
O, ale zniknęło słońce.
Mm, interesting question.
Nie wiem, co się tu stało, ale coś dziwnego.
Ciekawe pytanie. To może być science fiction albo fantastyka.
Dobra, idę spać.
To może być blockbuster albo dramat miłosny.
And blockbuster, love drama.
Jest! I wybił już drugi dzień.
Myślę, że pasowalibyśmy do czterech różnych gatunków filmowych.
Tu jest piosenka o ptysiu.
Albo połączenie blockbustera, fantasy i melodramatu.
Tak, piosenka Ptyś. I dodaję tu jeszcze więcej basu. O tak. Dobra, trochę przyniżę bas. Trochę przyniżę bas.
Państwo pewnie nie wiedzą, Marcin Kowalski jest fanem tej muzyki i za chwilę się z nim Państwo spotkają w Panoramie Flash. Czeka na Państwa tu niedaleko mnie w tym samym studiu.
No dobra. Już trochę zmniejszyłem ten bas.
A jutro punkt siedemnasta Maciej Orłoś przywita Państwa w Expressie.
A tak, i tu mogę sobie zmieniać to.
Dziękuję, do zobaczenia.
Wezmę sobie lazurut, bo mi się skończyło to. Skończył mi się film, a żeby go odnowić, w sensie, żeby to, żeby odnowić usypiankę na godzinę dwudziestą, to muszę iść po to.
Panorama Flash, Marcin Kowalski, zapraszam. Po raz pierwszy doszło do politycznego pojedynku kandydatów na prezydenta bez pytań od dziennikarzy.
Jest płyta wyciszona jak już, tylko wydaje takie tum, tum, takie tum, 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 tum.
Kandydaci odpytywali siebie nawzajem, a odpowiedzi ripostowali. Były tematy związane z bezpieczeństwem, służbą zdrowia czy kwestiami światopoglądowymi, ale także pytanie o udział Nawrockiego w kibolskich ustawkach oraz podejrzana substancja, którą kandydat PiSu postanowił zażyć na oczach milionów widzów.
Takie coś wydaje. Więc niestety muszę iść lazurut.
Mirosław Cichy.
Muszę iść po lazurut.
Zaczynamy debatę prezydencką dwa tysiące dwudziestego piątego.
To pierwsze takie starcie w tej kampanii.
Lazurytu.
Tylko dwóch kandydatów bez udziału dziennikarzy.
Przed nami runda pierwsza.
No dobra.
Sześć rund, pytania i riposty. Dwie godziny.
Skoro o zdrowiu, to jak zdrowie, panie Rafale?
Mam lazuryt już.
Fantastycznie. Mam nadzieję, że zachowa je pan też po debacie.
I szybko tam muszę iść.
Wśród bloków tematycznych zdrowie, polityka międzynarodowa, gospodarka, polityka społeczna, bezpieczeństwo i światopogląd. Nie zabrakło pytania o sprawę Grzegorza Brauna.
Słyszymy doniesienia, że wysłał pan do Grzegorza Brauna posłańca, który miał mu obiecać ułaskawienie w zamian za poparcie dla pana.
No dobra.
Ja nie mam takiej informacji, żeby pan Grzegorz Braun został skazany.
<laughs> Co to było?
I o tak zwane kibolskie ustawki, w których Nawrocki miał brać udział.
Dobra. Widzicie takie...
Moje wszystkie aktywności sportowe opierały się na sile mojego serca, na sile moich mięśni, moich pięści i zawsze były to uczciwe.
Takie coś wydaje, jakby była prawdziwa usypianka, ale tak serio to wydaje takie tum, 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 Tu dodaję basu, ale nie ma w ogóle basu.
Niewątpliwie jednak największe emocje wzbudził ten moment debaty.
Sobie.
Budujemy specjalne centra.
Dodam.
Kiedy Karol Nawrocki zażył coś ukradkiem, zasłaniając ręką część twarzy.
To jest, panie redaktorze, saszetka nikotynowa, która jest dostępna na wszystkich stacjach.
Ta debata była bardzo e, ciekawa, merytoryczna i tak naprawdę rzuciła trochę nowe światło na niektórych kandydatów.
Dobra.
Wybory pierwszego czerwca. Mirosław Cichy, Panorama.
Tymczasem kandydaci ponownie już w trasie.
Dobra.
Nawrocki w Rybniku, Trzaskowski w Ciechocinku, a wieczorem jeszcze spotkanie Trzaskowskiego z Mentzenem.
Czy wędkę się da? Da się.
To już ostatni weekend, kiedy kandydaci mogą liczyć i walczyć o głosy wyborców.
Hmm.
Obaj mają trudne zadanie, mając niemal identyczne poparcie. Walczą o głosy niezdecydowanych, a tych, jak wynika z sondażu przeprowadzonego dla dziewiętnastej trzydzieści i T V P Info, jeszcze przed wczorajszą debatą jest sześć procent.
Czyli tylko jedno mogę zrobić. O.
I to te głosy zdecydują o ostatecznym wyniku pierwszego czerwca. Piotr Bukowski.
Osiem dni do wyborów.
Dobra.
Rafał Trzaskowski wraz z żoną w Ciechocinku. Wizyta w sklepie i spotkanie z seniorami.
To co? Co w to wchodzi?
Jesteście w formie nieprawdopodobnej, bardzo was potrzebujemy.
A poziom dwa.
Trzaskowski apelował, by przekonywali do głosowania innych.
Poziom pięć. Zakląć. Co?
Potrzebujemy waszej, waszej energii, waszego doświadczenia.
O, no tak.
Potrzebujemy tego wszystkiego, czym nas przez te wszystkie lata obdarowywaliście.
No i teraz jest zamknięte.
Babci się nie odmawia, dziadkowi się nie odmawia.
Małgorzata Trzaskowska z apelem do kobiet.
Bo chyba tak.
Kobiety mają głos i mogą, i mogą zdecydować o losach tych wyborów, więc drogie panie, idźcie głosować i namawiajcie do głosowania.
Karol Nawrocki przed południem w Warszawie podpisał się pod postulatami Stowarzyszenia Tak dla C P K.
Dobra. Nie da się zenchantować.
Ja dzisiejszą deklarację, drodzy Państwo, podpisuję oczywiście z pełną odpowiedzialnością.
Szkoda, że <clears throat> wędki nie mogę
C P K było od samego początku w moim programie wyborczym.
zenchantować. No ale mogę inne rzeczy.
Mówiłem o tym podczas wielu spotkań.
Na kampanijnej trasie Nawrockiego dziś przystanek Rybnik.
Nie oddamy naszych surowców tylko dlatego, że każe nam obca ideologia.
Elytrę nie da się.
Jutro kandydaci na prezydenta wezmą udział w dwóch równoległych marszach, które w południe przejdą ulicami Warszawy.
Hmm.
Piotr Bukowski, Panorama.
Hmm. Perłę <laughs> nie da się.
Przełom w sprawie wypadku na A jeden, w którym w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zginęła trzyosobowa rodzina.
Jakby się dało, to bym był w szoku.
Policja poinformowała o zatrzymaniu Sebastiana M.
Serio, bym był w szoku.
Podejrzany o spowodowanie śmiertelnego wypadku w chwili zatrzymania przebywał w Zjednoczonych Emiratach Arabskich.
Jakby się dało perłę zenchantować. Znaczy zaklnąć.
Zmieniał samochody, zmieniał miejsce zamieszkania, dostosowywał ubiór do takiego, żeby się gdzieś promować, maskować.
No dobra.
No ale to jest kolejna sprawa, która pokazuje jednak, że no jesteśmy krok przed tymi, którzy się próbują ukrywać.
To jest y, duży sukces pokazujący, że przed polskim wymiarem sprawiedliwości nigdzie się nie ucieknie.
Zapłaciłem. I teraz jest fajna muzyczka.
Ewidentnej, tragicznej Będzie ścigany przez nas choćby na samym końcu świata.
Dobra, muszę iść jeszcze po węgiel, bo ktoś to zużył.
Sebastian M. jest podejrzany o spowodowanie wypadku, w którym zginęło małżeństwo i ich pięcioletni syn.
A ja muszę jeszcze tu no trochę rzeczy upiec.
Podejrzany nie udzielił pomocy, a przed wymiarem sprawiedliwości przez półtora roku ukrywał się w Zjednoczonych Emiratach Arabskich.
Czekajcie, zamknę to na klucz. To klucz.
Obecnie Sebastian M. jest w rękach lokalnej policji.
No i zamknąłem.
Zaraz po powrocie do kraju trafi do aresztu i usłyszy zarzuty. Brytyjskie służby wywiadowcze ujawniają operację rosyjskiego wywiadu wojskowego G R U, której celem było monitorowanie i zakłócanie wsparcia dla Ukrainy. W Polsce inwigilacja objęła między innymi dworce kolejowe, przejścia graniczne oraz okolice baz wojskowych.
No dobra. Bo tu, tak?
To część szerszej cyberkampanii wymierzonej w kraje NATO.
Nie, nie tu. Tu? Nie. Tu?
O szczegółach z Londynu Artur Kieruzal.
Tak, tu.
Rosyjski wywiad wojskowy G R U chciał przejąć systemy kamer, w tym urządzenia nagrywające przy przejściach granicznych i obiektach zarządzanych przez służby graniczne, ale także w sąsiedztwie różnych brytyjskich baz wojskowych, w których szkoleni są na przykład ukraińscy żołnierze.
O ty. Chodź tu.
Ataki miały również dotyczyć punktów przygotowań transportów z bronią i amunicją, które przez Rzeszów trafiają bezpośrednio na Ukrainę.
No. Nie będzie ktoś nieznany po Maćkowicach tu był.
Według cytowanych przez The Guardian ekspertów te działania G R U nie ograniczały się wyłącznie do Wielkiej Brytanii.
Dobra. Jestem.
Atakami miały zostać objęte także systemy monitorujące w innych krajach Zachodu wspierających Ukrainę, między innymi Polskę, Rumunię czy Węgry.
Nie tu. To tu.
Łącznie rosyjscy hakerzy mogli uzyskać dostęp nawet do dziesięciu tysięcy kamer umieszczonych w pobliżu instalacji wojskowych, stacji kolejowych i przejść granicznych.
No dobra.
Wszystko po to, by śledzić ruchy ciężarówek i pociągów z pomocą wojskową i humanitarną. Z raportu przygotowanego przez połączone siły brytyjskiego wywiadu, kontrwywiadu, ale także Narodowego Centrum Cyberbezpieczeństwa wynika, że za atakami stoi ta sama jednostka G R U, która od początku inwazji na Ukrainę intensywnie prowadzi działania zakłócające w państwach NATO.
Tak, to wszystko już zrobiłem. No to dobra. Hmm, mam już mega słabą elytrę. Dobra, muszę ją wylecieć, tak.
Oprócz infrastruktury rządowej, wojskowej, ofiarami ataków mogły paść także osoby cywilne i organizacje pozarządowe, które dostarczają pomoc humanitarną Ukrainie.
Żeby mi się całkiem wyleciała. Juuu. Już jest słabo.
Specjalnie dla Panoramy z Londynu Artur Kieruzal.
Słabo, słabo. Uwaga, słaba elytra.
A teraz wielkie filmowe emocje na czerwonym dywanie.
Uwaga, bardzo słaba elytra.
Niebawem poznamy laureatki i laureatów jednej z najbardziej pożądanych nagród filmowych świata.
Niski poziom elitry. Uwaga, uwaga, niski poziom baterii.
Kto w tym roku ma w Cannes szansę na Złotą Palmę?
Znaczy niski <laughs> poziom elitry.
Paulina Kowalska.
Już za kilka chwil okaże się, kto z Cannes ujedzie ze Złotą Palmą.
Uwaga, uwaga. Bardzo niski poziom elitry.
Faworytów jest kilku, ale najdłuższe, ponad dziewiętnastominutowe owacje na stojąco zebrał tu Norweg Jacek Żir za swój film Sentimental Value.
Proszę jej za dużo nie używać. A ja właśnie będę używać bardzo dużo elitry, yo!
To poruszająca historia sióstr, z którymi po latach kontakt nawiązuje nieobecny wcześniej ojciec.
Bo chcę, żeby się wyczerpała.
Tutaj duży polski wątek, ponieważ muzykę do tego filmu stworzyła Hania Rani.
Ała!
Kolejnym faworytem krytyków jest Irańczyk Jafar Panahi.
Dobra, już się wyczerpała.
Jego To tylko wypadek przedstawia horrory irańskiego reżimu.
Ostrzegałem.
On był w Iranie zresztą Wielokrotnie aresztowany i ten film także kręcił w ukryciu, ale jury często ma inne zdanie niż krytycy, właśnie dlatego to wszystko tylko gdybanie.
Dobra. Wezmę sobie kreatywa.
Początek ceremonii zamknięcia o osiemnastej czterdzieści, jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, bo ostatni dzień festiwalu był zakłócony przez ogromną awarię energetyczną na Lazurowym Wybrzeżu.
Co to było? Ostrzegałam. <laughs> Ale ja jak coś, to chciałem zginąć.
Według służb awaria jest spowodowana działaniem osób trzecich.
Aha.
W nocy nieznani sprawcy podpalili stację wysokiego napięcia i ścięli słup elektryczny, co pozbawiło prądu sto sześćdziesiąt tysięcy gospodarstw w Pałacu Festiwalowym.
Bardzo fajnie. <laughs> Dobra. Teraz se tu wszystko poukładam.
Udało się uruchomić źródła zapasowe z Cannes. Dla Panoramy Anna Kowalska.
A teraz w Panoramie Flash czas na pogodę.
Dobra. Gdzie jest to?
Szczegóły ma dla Państwa Celestyna Grzebyta. Celestyno, dzień dobry.
Dobra, tu będzie elytra.
Dzień dobry. Przed nami kolejna zimna jak na maj noc z temperaturą od pięciu do ośmiu stopni, jednak miejscami przy gruncie może pojawić się bardzo drobny przymrozek.
<laughs> X D. No dobra.
Niedziela zapowiada się słonecznie i ciepło z temperaturą do dwudziestu jeden stopni, ale nie wszędzie, bo na zachodzie popada deszcz i tam będzie chłodniej, około piętnastu stopni.
Celestyna Grzebyta, bardzo dziękujemy za szczegóły o tym, co czeka nas w pogodzie.
Tu perły sobie wezmę.
Teraz jeszcze muzyczne emocje przed nami. Telefony, Sexy Doll czy Biała Flaga. Nieśmiertelne piosenki wybrzmią na nowo. Telewizja Polska przygotowała dla widzów muzyczną ucztę w niedzielę o dwudziestej w telewizyjnej dwójce Raz na milion lat.
Że tu, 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 tu.
Koncert z piosenkami zespołu Republika. Anna Kępaszanka.
To tu. To nie wiem, gdzie będzie.
Rzadko się stresuję przed próbami, ale y, przed pierwszą próbą z tym składem miałem tak sucho w ustach, że y, nie zaśpiewałem pierwszej piosenki od początku do końca.
No tu.
Nie strzelajcie do orkiestry, jeśli oni zginą, przyjdą lepsi, przyjdą lepsi.
W ogóle jestem fanką Republiki od wielu, wielu lat i ona mnie kształtowała, a Sexy Doll to była i śmierć w bikini, i śmierć na pięć, to były moje takie trzy top ulubione piosenki.
Dobra. Widzę. Więc tutaj sobie wezmę. Ile to minęło? Czemu ja tego filmu nie zatrzymałem? Nie wiem. Trochę ten film już trwa. <laughs> O ja. Dobra, jeszcze czeka druga noc.
Tyle razy się umawialiśmy z Grześkiem właśnie na, na a coś zrobimy razem, a, a, a i spotkamy się i no i w końcu nie zdążyliśmy. To teraz po prostu to jest takie moje wspomnienie tego Mikołaja.
A, ale się wyspałem. Ale się wyspałem. Basu dodam.
Polecamy także sporo wzruszeń.
O tak, teraz to jest mega fajnie.
Teraz to wszystko. Panorama wraca do Państwa o osiemnastej. Do zobaczenia.
Teraz to jest mega fajnie. O tak. Teraz to jest mega fajnie. Czy wy zawsze byliście tak? <laughs> Nie wiem, X D.
<clears throat> Sorry, nagrywam to teraz telefonem. Nagrywam to teraz telefonem, widzowie. A nie <laughs> kompem. Czasami mi się tak obraca. Łop, łop, łop. Czasami mi się tak obraca, to więc sorry za telefon. <laughs> Ale ten film już trwa dwadzieścia pięć minut, a tu bym nagrywał tylko pięć minut, więc dobrze, że nagrywam telefonem w sumie. Hm. Jest mega dobra jakość kolorów. A tak serio, tu w kompie jest mega słaba, a tu jaka dobra. Więc będzie wam się mega dobrze oglądać to. Jakie to jest jasne. To. To też jest mega jasne. Tu. A tu jest takie cieniutkie. Ja nie mogę. To jest takie ciemne. To jest takie ciemne. Dobra. Minęły już trzy dni. To jest trzeci dzień. Więc teraz muszę już wracać. Bo czeka kolejny klient. Czeka kolejny klient. A on ma na piętnastą. On ma na piętnastą, a jest... Poczekajcie, zaraz sprawdzę. O, czternasta pięćdziesiąt siedem. Więc za kilka minut on ma już tu być. I powinien już być na policji. Ale nie wejdę tam, nie chcę przeszkadzać w rozmowie. No, więc ja idę do domu. Żart, idę się na dwór pobawić z kolegami. A ja się z wami żegnam, widzowie. Pa. Pa, widzowie.